Teraz zrobimy sobie takie też proste doświadczenie, które możecie zrobić w domu. W jednej szklance mamy zimną wodę. W drugiej mamy gorącą wodę. Dodamy atramentu. Do zimnej wody dodajemy dwie krople. Zachodzi dyfuzja, czyli między cząsteczkami wody wnikają cząsteczki atramentu. Co się dzieje w gorącej wodzie? Barwnik szybciej w wyniku dyfuzji w gorącej wodzie barwnik zniknął. I teraz nie wiemy, czy dodałam tego barwnika, czy nie dodałam barwnika, koloru nie ma. Sprawdźmy, czy na pewno dodałam, dodamy do gorącej wody ocet. Po dodaniu octu stwierdzamy, że jednak barwnik był dodany, tak? Czyli pod wpływem octu zachodzi reakcja, która nam wyzwala barwnik i kolor się pojawia. Następne doświadczenie. Mamy surowe jajko, wrzucamy do wody. Co się dzieje z jajkiem? Gdzie jest? Do góry czy na dole? Na dole, tak? Wyjmiemy jajko, dodamy do wody soli. Jaki teraz mamy roztwór? Nasycony nie, ale roztwór soli mamy. Nie nasycony, bo jeszcze nasycony jest wtedy, jeżeli więcej soli się już nie rozpuszcza. A tu na pewno nam się rozpuści. W tej chwili tutaj powstał nam chlorek ze składu soli. Musi odparować chlor, żeby było przezroczyste, żebyśmy widzieli. Myślę, że jajko i tak chyba będzie widać w tej białej wodzie. Wrzucam Ponownie jajko. Co się z jajkiem dzieje? Pływa do góry, tak? Na powierzchnię. Spróbujemy dodać jeszcze trochę zimnej wody na jajko. I widzimy, że jajko się unosi, tak? Unosi się czy nie? Widzieliśmy na początku, że opadało. Co się wydarzyło? Co się tutaj wydarzyło, słuchajcie? Jajko w zimnej wodzie na początku opadało na dno, ponieważ było cięższe, tak? Miało większą gęstość niż woda. Natomiast jak mamy słoną wodę, jajko pływa, to znaczy, że jajko ma gęstość mniejszą od słonej wody. Różnica gęstości. Takie doświadczenia możecie sobie przeprowadzić w domu. Próbowali też już różne doświadczenia wasi, wasi koledzy robić i dzisiaj chcą Wam zademonstrować, co próbowali zrobić w domu. Proszę bardzo.
No więc mamy tu ocet, czerwoną farbę, sodę, to znaczy do butelki dodajemy sodę.
Teraz dodajemy farbę.
Farbę jako, jako barwnik namaczamy. Czyli w butelce mamy sodę oczyszczoną i barwnik dla koloru.
Teraz ocet. Ojej.
Do sody oczyszczonej dziewczyny dodały ocet, nastąpiła gwałtowna reakcja, powstał dwutlenek węgla, który jako gaz unosił się do góry i Spowodował tą y, gwałtownie rosnącą pianę. Ona przez dziurkę w korku wyleci, wyleciała widzieliście na początku w postaci takiej fontanny. Proszę, następne doświadczenie.
Mamy tu cytrynę, zapałki, czerwoną farbę, talerz, wodę i no, tak. Do talerza nalewamy wodę. Cytryny wkładamy. Cytrynę kładziemy na wodę. Podpalamy zapałki. Tutaj powstało, że klej się spalił, zrobiło się podciśnienie, woda podniosła się do góry.
Zauważyliście, że te wszystkie doświadczenia wychodzą w pierwszym momencie, jak stykają się te substancje, ale wyobraźcie sobie, że te wyniki kole i po tym czasie mentosy, co się dzieje w waszym żołądku, bo to samo się dzieje w waszym żołądku. Więc proszę tego nie eksperymentować na swoim. Dziękujemy. Z tym to wszystko. Oddajemy głos.
Moi drodzy, teraz y, uczniowie klasy trzeciej i drugiej y, przedstawią Wam doświadczenia, które wykonają w oparciu o wodę. Woda jest y, najbardziej powszechną substancją na świecie i chcemy Wam pokazać, że wcale nie musi być jakichś super urządzeń czy super, y, powiedzmy sobie, jakichś y, przyrządów, tak żeby takie proste eksperymenty wykonać. Y, Niektóre z tych doświadczeń y, będą nam się powtarzały. Jeszcze nie, będziecie tłumaczyć. Ale to nawet dobrze się składa, bo przygotowujący eksperyment będą się pytali, co zapamiętaliście, tak? A co trzeba jeszcze powtórzyć. Szczególnie mówię tutaj dla uczniów szkoły podstawowej, ponieważ myślę, że gimnazjaliści świetnie sobie z tymi odpowiedziami poradzą. Od razu mówię, że jeden z przygotowanych eksperymentów wcześniej no, nie dojdzie do skutku, ponieważ jedna z uczennic nie przyszła, ale to zobaczymy sobie gdzieś tam na lekcjach przy y, okazji. Dobra, to co? Najpierw zrobimy doświadczenie powtórkowe i zapraszam, proszę bardzo.
Więc do jednej szklanki nalewamy zimną wodę.
Do drugiej nalewamy ciepłą wodę. Do każdej szklanki wlewamy troszeczkę atramentu. I tutaj jest zimna woda, a tutaj ciepła. Co zaobserwowaliśmy?
No co, proszę.
W ciepłej wodzie y, znika barwnik, a w zimnej y, nadal zostaje.
Czyli jakieś czary, rozumiem. I teraz, moi drodzy, zrobimy to, co mamy robią, albo babcie, przy gotowaniu barszczyku. Jak robią na przykład zupę buraczkową, tak zwany barszczyk, to co dodają, żeby był ładny kolor? Ocet albo? Albo cytrynę. Chodzi o środowisko kwaśne. Zobaczymy, czy też nam się ten kolor uda uratować.
Do gorącej wody wlewamy ocet i odzyskaliśmy z powrotem barwnik.
Kochani, jakie zjawisko fizyczne tutaj wystąpiło? A dlaczego ten atrament w ogóle w tej wodzie się rozprzestrzeniał równomiernie? Jakie zjawisko? Nie słyszę. Dyfuzja, tak? Szkoła podstawowa zapamięta. Dyfuzja, samorzutne rozprzestrzenianie się cząsteczek jednej substancji w drugiej. Dziękujemy.
Chcieliśmy Wam zaprezentować eksperyment z świeczką i z wodą. Mamy tutaj ta, głęboki talerz z wodą, szklankę i świeczkę podgrzewaczną. Na, do talerza z wodą dodajemy trochę barwnika, żeby był lepszy efekt. Teraz musimy podpalić świeczkę. Kładziemy ją na wodzie, na talerzyku i przykrywamy szklanką.
Możecie podejść bliżej, żebyście zobaczyli ten efekt.
Gimnazjum wie, szkoła podstawowa.
Teraz się świeczka pali. Zakrywamy ją e, szklanką. Zobaczymy.
Uwaga, uwaga.
Widzicie? W pewnym stopniu woda się podnosi.
Jak każdy wie, aby świeczka mogła się palić, potrzebuje tlenu. No i właśnie, gdy tlenu brakuje, świeczka powoli gaśnie, maleje więc ilość gazu i ciśnienie wewnątrz naczynia. I dlatego ta woda z talerzyka podnosi się ku górze, aby doszło do, do zredukowania różnicy ciśnień.
Moment. Teraz Damian i Dawid przygotują Wam doświadczenie z wykorzystaniem, czy z, żebyście mogli zaobserwować, jak różne substancje zachowują się względem siebie, wykorzystujemy ich gęstość. Oni to przy, doświadczenie przygotują, ale musi trochę potrwać, zanim zobaczycie efekty, czyli na samym końcu wyjaśnię, dlaczego, co i jak się stało. A teraz proszę, co po kolei robić.
Do, wykona do wykonania tego eksperymentu potrzebna nam będzie szklanka, barwnik, olej i oliwka, a także lód. Kolega tutaj y, wleje trochę tego barwnika do szklanki. Oliwki.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No starczy.
I wrzucamy kostkę lodu.
Jedno. I teraz zobaczcie, że lód pływa. Tak? To doświadczenie zostawiamy, poczekamy na efekt końcowy za chwileczkę.
A więc mamy pełną butelkę wody. Wrzucamy do niej rurkę z plasteliną, z obciążnikiem. Rurka się zatopiła. Jak ściśniemy,
Moi drodzy, każdy eksperyment, jak sama nazwa mówi, wymaga nieraz wielu powtórzeń. Także jeżeli ktoś wykonuje eksperyment i nie, nie ma oczekiwanych efektów, to proszę bez nerwów, tak? No za chwilkę wyeksperymentujemy jeszcze raz i na pewno wszystko się uda. Zaraz tutaj coś zrobimy.
widzimy, że jak ściśniemy butelkę, to nasza rurka idzie na dół, a jeśli puścimy, ona się unosi. Jeśli działamy na butelkę, to ciśnienie się zmienia, a jeśli puszczamy, wraca do poprzedniej postaci i którego do naszej unosi.
Ta zmiana wyporności gdzie jeszcze jest wykorzystywana?
W łodziach podwodnych.
Albo kiedyś, słuchajcie, jak ludzie latali balonami, to mieli też takie woreczki z piaskiem i żeby przemieszczać się cały czas na tym samym, na tej samej wysokości, to jak zmieniało się, powiedzmy sobie, ciśnienie, to wyrzucali taki, taki woreczek z piaskiem, tak? Jeszcze raz poproszę. To doświadczenie nosi nazwę nurek Kartezjusza. Może być tu jakakolwiek, jakakolwiek inne ciało. Możecie sobie nawet, nie wiem, ludzika z klocków Lego wziąć, obciążyć go plastelinką i też będzie się tak samo zachowywał. Bardzo dobrze, dziękuję.
Czyli na dnie plastikowej, na dnie plastikowej butelki zrobiłam dziurę i zakleiłam taśmą i nalałam wody. Teraz włożę gumową rękawiczkę do butelki. Przymocuję gumką recepturką, żeby nie spadło. I teraz, jak jest ta rękawiczka przymocowana, to odkleję taśmę. I teraz patrzcie, co się będzie działo z rękawiczką.
No dobra, teraz pozwól to samo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze mamy. No i czekajcie, dlaczego.
Czy wiecie, dlaczego tak się stało?
Stało się tak, ponieważ wypływająca woda powoduje, że zmniejsza się ciśnienie wewnątrz butelki i ciśnienie atmosferyczne, działając na butelkę ze wszystkich stron, wtłacza powietrze do rękawiczki i ta, która zajmuje miejsce po wypływającej wodzie.
Dziękujemy. To było już ostatnie doświadczenie, które chcieliśmy, które przygotowali dla Was dzisiaj uczniowie.
Uczniowie.
Doświadczenie, eksperymentowanie jest bardzo fajne. Widzicie, że można użyć zwykłe jakieś środki, substancje, które możemy zdobyć w kuchni, które są w domu. Nie było to jakiejś specjalistycznej aparatury, poza oczywiście odczynnikami chemicznymi, ale można je zastąpić, tak jak pani Grzelak powiedziała, również sokiem z buraków czy jakimś innym wskaźnikiem. Ale jedno jest najważniejsze, że przede wszystkim musicie pamiętać o bezpieczeństwie. Widzieliście tutaj doświadczenia, gdzie był gdzie były wykorzystywane zapałki. Proszę pamiętać, żeby włosy przy takich doświadczeniach były spięte, to włosy się szybko palą. Tak? Także proszę takie doświadczenia w domu robić zawsze pod opieką kogoś dorosłego. Także my Wam bardzo dziękujemy. Jeszcze tutaj słówko pewnie pani dyrektor będzie chciała powiedzieć, za chwileczkę, proszę poczekać.
Kochani, ja bardzo się cieszę, że tego typu zajęcia odbywają się w naszej szkole i wy możecie je oglądać oraz w nich uczestniczyć. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Tak? Słuchajcie, no musiały się podobać, bo ja również wiele rzeczy po raz pierwszy widziałam i właśnie za to w imieniu Waszym i swoim dziękujemy uczniom za odwagę, bo wiemy, że występować publicznie jest bardzo trudno i ciężko, tak? Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Pani Ewie Grzelak, dziękuję Pani Małgosi Fornalskiej za koordynowanie tymi wszystkimi doświadczeniami, bo jak zapewne i wiem już o tym, że Panie uczulały Was na temat bezpieczeństwa, wszystkie tego typu doświadczenia mogą być bardzo niebezpieczne i Wy już wiecie, które ewentualnie możecie robić sami, a które tylko i wyłącznie pod opieką rodziców albo starszego rodzeństwa. Nie próbujcie, jeśli nie jesteście pewni, to nie próbujcie, bo bezpieczeństwo wasze ponad wszystko. A tak na zakończenie to powiem, że dzięki dzisiejszym zajęciom Będziecie wiedzieli, dlaczego macie różnego koloru bluzki, spodnie, podkoszulki, rajstopy. Właśnie z tego powodu, który Wam pokazała pani Grzelak. Wszystkie te kolory to jest nic innego jak chemia. Czyli widzicie, jak warto się uczyć, abyście kiedyś wymyślili, być może ktoś wymyśli nowy kolor, albo nowy zapach, albo jeszcze coś innego nowego. Bo kolejna rzecz, którą zapamiętacie, jeśli mamie albo wam wpadnie jajko do jakiegoś wielkiego, długiego słoika i nie będziecie mogli sięgnąć, to już wiecie, co zrobić. Co zrobić? No właśnie, i samo to jajko wypłynie. Także kochani, bardzo się cieszę, że te zajęcia miały taką wartość dla Was, wiele się nauczyliście i pytajcie Panie, Panią Grzelak i Panią Fornalską oraz innych nauczycieli, bo Panie mają gdzieś w swoich głowach takie różne adresy internetowe, gdzie możecie oglądać różnego rodzaju doświadczenia. I wtedy już Wam się nic nie stanie, jeśli będziecie oglądać na ich stronie. Także zachęcam, bądźcie ciekawi, zdobywajcie wiedzę, a co najważniejsze, to chyba się przekonaliście, że nauka może być bardzo, bardzo przyjemna. I ja Wam tego życzę, aby każdy dzień w szkole i odrabianie pracy domowych było dla Was przyjemnością. Dziękuję Paniom bardzo, dziękuję Wam jeszcze raz, a teraz pełni wrażeń zapraszam na dalszy ciąg lekcji.